Witam wszystkich z wieczora. Użyłem tasaka. Rozdupcyłem na pół kokosa. Będę go teraz łyżeczkował, ten miąższ. A po lajfie, bo przed chwilą robiłem lajfa, jajecznica bez chleba. Taka klasyczna jajecznica z czterech jajek na noc. Słuchajcie, coś mi się długo spać nie chce. Minęło już trochę czasu, to sobie śledzie opierdzielę Lisnera. Wiem, że to trochę nieprofesjonalnie, ale to nie restauracja na szybko. Tak. Ja sobie jeszcze do tego ogórka dokładam. Kurczę, już się rozwidnia, ale się zasiedziałem. Nad Kambodżą już jasno, niedługo wszystkie światła zgasną. Tutaj mamy właśnie sterowanie. To się żem troszkę zasiedział, proszę Państwa. Witam dnia kolejnego. Jest Izrael, ale pada też deszcz i nawet nie ma co gdzie jeździć, coś nagrywać, bo, bo po co?
Stop rent.
Słuchajcie, to trzeba coś zjeść. Ryż z jajkiem smażony z warzywami. Update. No i gotowe. No i gotowe, proszę Państwa. O, tak to się prezentuje. Przestało padać. Zapraszam wszystkich na herbatkę. Puer z dodatkiem jaśminowej. Stroja wróciła z zakupów, targa siaty. No, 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 Leila, no. No, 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 no. Nie wiem, czy mówiłem, ja jadę teraz na miasto. No to wyjazd. See you, bye bye. No. No. Akurat jest godzina piąta z hakiem i no szkoły kończą się, nie? Więc ruch jest, bo rodzice po dzieciaki, same dzieciaki wracają, nie wiem, nauczyciele może. Dobra, słuchajcie, tutaj jest kolejna świątynia, na której notabene byłem. Kiedyś mnie tu nawet stado psów pogoniło, ale nic mi nie zrobiło.
Dobra, pewnie jest zbyt duży szum, na razie wyłączę. Co jakiś czas będę ujęcie z drogi włączał. Gdyby nie ten motocykl obok mnie, to bym zdążył, ale trudno. Korek. No na szczęście motorkiem można się zawsze łatwiej wyminąć. Przejechać gdzieś, nie? Wiecie co, podjadę sobie na chińskie magazyny, jak tu jestem. Miejmy nadzieję, że one są do szóstej, a nie do, a nie do piątej. Jeżeli są do szóstej, to będą otwarte, a jeżeli do piątej, to mogą być otwarte, bo ludzie mogą siedzieć tam jeszcze. Kurde, korek jest przy szkole tutaj. To jest świątynia kolejna Wat Bo, przy niej jest bardzo duża szkoła. I pojadę tędy, bo to nie ma co tam jechać, same korki. Nie ma sensu w ogóle teraz tam się gdzieś w te tereny wbijać. Chyba że przyjadę tędy naokoło. A już sam nie wiem. Pojedziemy tędy. Także tu też ciekawe tereny. Hotele, wille, świątynie, szkoły, restauracje.
Ciężko się tu wbić, bo nie widać zza zakrętu wyjeżdżają. A ja chcę sobie tutaj troszeczkę takimi uliczkami. Kiedyś to praktycznie większość ulic tak wyglądała, albo i gorzej. W Siem Reap. Wiecie co? Muszę nawrócić, bo tam mnie później wyrzuci w prawo, a ja nie chcę później jechać w prawo na tej głównej. To chcę ją albo przeciąć, albo pojechać w lewo.
Co, Lucky? Lucky już się dołączył. To błoto. No już, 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 już. No i dobra, jestem w bazie, także żegnam wszystkich serdecznie. Do następnego odcinka, cześć.